Cześć, witajcie moi drodzy na uff, kolejnej recenzji. E, dzisiaj chciałbym zaprezentować Wam e, kolejny liquid od firmy Vapy. Będzie to arbuz e, sześć miligramów. Będzie na dripie, więc będzie ciężko. E, no ale dobra, smak arbuza każdy zna. Zazwyczaj w papierosach e, arbuz jest to e, idealny smak gumy arbuzowej. Arbuza po prostu nie da się zepsuć w jakiejkolwiek firmie. No ale zobaczmy. Hmm. I powiem wam, że pierwszy raz spotykam się z arbuzem, który nie daje chemią. Czuję po prostu gumę balonową smaku arbuza. Ale jestem w szoku, bo właśnie dopiero go teraz otworzyłem, odpieczętowałem. Naprawdę jest bardzo fajny aromacik. Powiem wam, że no będzie ciekawie, będzie ciekawie. Otworzyłem go teraz pierwszy raz przy własnej, może kamera złapała ten dźwięk strzelenia blokady. No ale zobaczmy. Eee, testuję na Tesla Wander trójce. Na dripperze A T I mam tutaj Dual Nano Caterpillar, Caterpillar. Eee, oporność jest w granicach zero przecinek dwadzieścia cztery ohma. Jakie napięcie, nie wiem, jest na pierwszej pozycji, więc... No ale widzieliście już jak to. Więc jest w porządku. No i sprawdźmy. Ła, troszeczkę gryzie gardło. No bo szóstka na dripie dla mnie to jest zdecydowanie za dużo. Ale jeśli chodzi o smak. Eee, jest słodki, to jest na pewno. Na pewno wyczuwalne. Eee, no i nie ma chemii. Jest taki dość specyficzny. Ja musiałbym się do niego przyzwyczaić, no bo to dopiero pierwsze, pierwsze dwa, trzy buchy. Ale ogólnie naprawdę zostawia taki bardzo fajny posmaczek. Eee, I jest to, mówię, jest to guma balonowa o smaku arbuza, nie jest to świeży arbuz. Nie ma chyba żadnego likwidu w Polsce, czy za granicą może jest, który smakowałby czystym, prawdziwym arbuzem. No i cóż, no chyba tyle w tej recenzji. Jeśli macie okazję, na pewno spróbujcie. Myślę, że Wam się spodoba. Tylko ja jednak będę musiał zaopatrzyć się w trójki, bo szóstki to trochę za dużo. Trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie. Do następnej recenzji.